W rządzie w zabieganiu o polski interes w tym zakresie. Proszę Państwa, dobrym przykładem niech będzie VAT na książki. Pewnie zdajemy sobie z tego sprawę wszyscy, że od 2004 roku Polska w wielu dziedzinach swojej aktywności podatkowej wynegocjowała szereg zwolnień w VAT-ie, zmniejszonych stawek lub stawek zupełnie zniwelowanych do poziomu 0%, po to, żeby umożliwić wejście do rodziny, do tego sojuszu politycznego i gospodarczego, którym jest Unia Europejska, naszemu krajowi w sposób możliwie bezbolesny. Niestety wszystko, co dobre, szybko się kończy i od końca tego roku VAT na książki wcześniej wynegocjowany na poziomie stawki 0 będzie musiał ulec podwyższeniu. Sugestia ze strony Unii Europejskiej jest bardzo jednoznaczna. Minimalna stawka będzie wynosiła od nowego roku 5%. Pytanie podstawowe. Po co płacić więcej, skoro do niedawna mogliśmy płacić mniej? Mogliśmy płacić za książki mniej, to znaczy korzystały one ze stawki 0%. To było pole do popisu zarówno dla pana ministra Sikorskiego, jak i dla pana ministra Rostowskiego. Obaj ci panowie, odnoszę wrażenie, bardzo często nazbyt eksponują swoje dobre kontakty w Unii Europejskiej. Często mówią nam o tym, jak świetnie Polska funkcjonuje na arenie międzynarodowej i o tym, jak ich kolejne ustępstwa wobec polityki unijnej będą dobrze wpływały na naszą przyszłość i dobrobyt Polaków. Panowie ministrowie mieli obowiązek, używam celowo tego sformułowania, nie tylko możliwość ubiegania się o przedłużenie okresu ochronnego stawki 0% VAT-u na książki. W Unii Europejskiej znane są takie przypadki i nikogo to nie zaskakuje, że państwa, dbając o swój interes narodowy i o kieszenie swoich podatników, zabiegają na forum europejskim o przedłużanie okresów ochronnych, o których mówiłem przed chwilą. Muszę Państwu powiedzieć, że rząd nie stanął na wysokości zadania. Pomimo tego, że zdziwieni byli nawet nasi zachodni sąsiedzi, w tej niewiele znaczącej z punktu widzenia konkurencyjności czy wpływów podatkowych perspektywie VAT-u na książki nie uczynili nic lub prawie nic.
Odnoszę wrażenie, że te wnioski, które zostały wysłane bez poparcia politycznego, negocjacyjnego wsparcia do Unii Europejskiej, zostały wysłane tylko pro forma. Ich skutkiem oczywiście było nieprzyjęcie przez organy europejskie i podwyżka od nowego roku, której doświadczymy wszyscy. To nie będzie podwyżka tylko o 5% VAT-u, bo jak wszyscy Państwo wiecie i to zostało udowodnione socjologicznie poprzez badania, zwiększające się podatki zachęcają wszystkich od hurtownika po detalistę i sprzedawcę do tego, żeby każdy z nich, korzystając z możliwości dorzucenia pieniędzy, żądał od ostatniego odbiorcy, od klienta zdecydowanie więcej. Ten przykład pokazuje, że wiele można zrobić, tylko trzeba chcieć. Trzeba potrafić. W Polsce niestety, odnoszę takie wrażenie, jest pewien problem, który mamy wszyscy. Problem z niemożliwością rozliczenia osób publicznych za ich skuteczność w rządzeniu. Wrzucając kartkę do urny wyborczej, jesteśmy świadkami pewnej deklaracji czynionej publicznie w zakresie chociażby obniżenia podatków, w zakresie przystępnej służby zdrowia, krótkich terminów oczekiwania na zabiegi, edukacji, która będzie dofinansowana. Później okazuje się, że osoby, które składały nam te zapowiedzi, obiecywały, ba, nawet cud, są kompletnie wyjęte spod możliwości rozliczenia za słowo złamane, za złamaną obietnicę. Moi drodzy Państwo, podsumowując, chciałbym wspomnieć o jeszcze jednej kwestii. O bezrobociu. Niedawno pan premier Tusk był uprzejmy pytać związkowców o to, gdzie się podziało kilka milionów wchodzących w skład związku czy związków zawodowych ludzi. Pytał, dlaczego związki zawodowe są dzisiaj tak słabe. Proszę Państwa, sytuacja polskich pracowników nie jest dobra i mamy tego jako Prawo i Sprawiedliwość świadomość. Ja chciałbym Państwu powiedzieć o tym w ramach dwóch przykładów. Byłem gościem jednego z programów telewizyjnych, w trakcie którego prezentowane były przypadki osób odnoszących obrażenia w ramach pracy w zakładach przetwórstwa. Kilka miejsc dalej siedział przedstawiciel Inspekcji Pracy, który na każde pytanie odpowiadał, zasłaniał się tym, że właściwie wobec nowych przepisów przyjętych rok temu i ich interpretacji sądowej Państwowa Inspekcja Pracy ma mocno ograniczone możliwości sprawdzania tego, jakie są warunki świadczenia pracy przez pracowników. Użył nawet takiego porównania, że zaczynamy przypominać sytuację, gdzie mamy pracowników, a momentami nie wiadomo, czy Nie są to wręcz osoby przywiązane do swoich miejsc pracy, żeby nie użyć mocniejszych argumentów. O co chodzi? Chodzi o to, że inspekcja nie może w inny sposób kontrolować w wielu wypadkach niż zgłaszając 7 dni wcześniej potrzebę przeprowadzenia wizji lokalnej ze wskazaniem szczegółowo tego obszaru, który ma zostać kontrolowany. W jaki sposób to skutkuje? Skutkuje to w taki sposób, że praktycznie duża część tych kontroli, które prowadzi inspekcja, nie przynosi rezultatu. 7 dni to wystarczająco długi okres czasu do tego, żeby przygotować się na przybycie kontroli. Dlaczego o tym mówię? Oczywiście należy brać pod uwagę to wszystko, co podnoszą słusznie ekonomiści, wskazując na polskie ustawodawstwo pracy jako ustawodawstwo pracy, które nie pozostawia zbyt dużo elastyczności polskim przedsiębiorcom, ale należy pojmować sprawy od początku, po prostu oceniać to, co się czyni w gospodarce, to, co się czyni w polityce społecznej, jako konglomerat powiązanych ze sobą, połączonych naczyń i nie można za wszelką cenę starać się robić ukłonów w stronę przedsiębiorców kosztem pracowników. Podkreślam, nie chcę przeciwstawiać sobie pracodawców i pracobiorców, ale na tym prostym przykładzie pokazuję, że reformy, które miały systemowo uzdrowić naszą gospodarkę, reformy pakietu Szejnfelda, sprowadziły się w wielu wypadkach do sytuacji, do stanu, w którym oprócz frazesów zapisanych w ustawie, deklaracji pustych jednego okienka, zamiast którego mamy tak naprawdę 5, wprowadzono wiele szkodliwych zapisów, które miały pozornie uelastycznić pracę przedsiębiorców i odbiurokratyzować struktury. Związano ręce organom i instytucjom, które miały dbać o bezpieczeństwo pracy pracowników, tak jak w tym wypadku, czy organów kontrolnych aparatu skarbowego, które również 7 dni wcześniej muszą uprzedzać o swojej kontroli. Nie wiem, czy na to czekali polscy przedsiębiorcy. Wierzę, że większość tych przedsiębiorców to, i wiem o tym, to ludzie uczciwi, którzy oczekiwali tego, żeby płacenie podatków było prostsze, żeby prostsze było nie tylko zakładanie firmy, ale również gospodarowanie i kontrola z urzędami na wszystkich szczeblach, tego, żeby wreszcie wsparcie Ministerstwa Spraw Zagranicznych dotyczyło również naszych eksporterów, a nie tylko sprowadzało się do udziału w bankietach organizowanych przez kraje, które chcą importować do naszego kraju. Proszę Państwa, jeżeli będą jakieś pytania szczegółowe, chętnie będę o tym mówił. Jestem do Państwa dyspozycji cały czas i podkreślam, w momencie, kiedy będzie dyskusja, tak się umówiłem z panem posłem, będę starał się żywo w niej brać udział. Teraz Państwu bardzo dziękuję, oddaję głos panu posłowi. Dziękuję.